Jakbyśmy chcieli tylko się skupić na wyniku, no to zupełnie być może by była inna sytuacja. Im dalej w mecz, tym musiałem wpuszczać innych zawodników, którzy nie do końca jeszcze są gotowi na taką grę, jaką prezentowaliśmy w pierwszej połowie. Być może jeszcze paru zawodników nawet w pierwszej połowie nie jest na to gotowych. No na pewno cieszyła ta pierwsza połowa, bo graliśmy dobrze w piłkę, ładnie w piłkę, czyli kontynuowaliśmy to, co było wiosną. A skuteczność na pewno powinna być jeszcze lepsza. Mieliśmy parę możliwości do zdobycia bramki, ale to jest dobre. Trochę w drugiej połowie ci nowi, którzy z nami ewentualnie zostaną, muszą się nauczyć tej naszej gry. No, myślę, że na ten czas kierunek jest dobry, droga jest dobra, ale no, potrzebujemy jeszcze sporo, bym powiedział, wzmocnień czy zawodników do rywalizacji, żeby tą kadrę jak najszybciej zamknąć i móc optymalnie się już przygotować do sezonu. No jest mocna rywalizacja na pozycji bramkarza. Broniło dzisiaj dwóch nowych bramkarzy. Nie ukrywam, że fajnie się zaprezentowali. I cóż, i tu będzie duży dylemat, bo jest jeszcze Kamil Kotkowski, który już tam wcześniej był na testach, czyli mamy wybór z dwóch, z trzech. I to gdzieś tu, myślę, nastąpi. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o zawodników z pola, no szczegóły na pewno zawodnicy poznają, jeszcze musimy parę rzeczy zweryfikować. Nie ukrywam, że oprócz tych, którzy dzisiaj byli, jeszcze następni się pojawią, bo tak to się dzieje, gdzieś zawodnicy testują się czy sprawdzają w wyższych klasach rozgrywkowych, a my nie jesteśmy dla nich pierwszym wyborem, ale myślę, że spenetrujemy na tyle teren i rynek, że do tych zawodników, którzy nieźle grali w pierwszej połowie, dołączą kolejni, czy z tych, którzy grali, albo z zewnątrz, którzy zrobią mocną konkurencję i stworzymy fajną ekipę.